Siemanko, witam w piątym odcinku lekcji sztuczek z Dartmoor Bikes i dzisiaj już lecimy naprawdę grubo, będzie X-up, one foot X-up i będziemy mieszać w garze. Także najpierw mamy wyskok, stabilna pozycja i nie bawimy się w SPD-ki, roli, ale żeby czuć, że już nie ma tego przyłożenia siły, będzie taki, że mamy przednie koło niżej, my jesteśmy na maksa wyciągnięci, przez to, żeby czuć się po prostu komfortowo, ściągamy ręce na boki. Ułożenie tej serii nie jest przypadkowe. Wybrałem Wam sztuczki, które uważam, że po kolei powinniście realizować, żeby mieć odpowiedni ogar roweru i właśnie w tym odcinku, ostatnim, piątym z serii, będziemy trenowali sobie skręcenie kierownicy, skręcenie kierownicy z zdjęciem nogi, plus jeszcze obrót kierownicy o 360 stopni, czyli bar spin. Przejdziemy sobie teraz do obrotu kierownicy o 180 stopni, czyli X-up. Skąd ta nazwa? Najprawdopodobniej dlatego, że jak robimy ten obrót, to mamy X-a utworzonego z rąk. Dobrze wykonany X-up to nie jest wcale łatwa sztuczka, bo zależy nam na tym, żeby o 180 obrócić kierownicę i ładnie wrócić. No ale odwołanie do pierwszego odcinka, musimy odpowiednio cofnąć biodra, żeby nie doszło do sytuacji, w której my skręcamy kierownicę, a nasze tylne koło ucieka w którąś stronę. Zanim zaczniemy wykonywać X-upa w powietrzu w czasie lotu, ważne jest, żeby umieć go na płaskim. Jedziemy sobie na płaskim na manualu, skręcamy kierownicę i wracamy, tak żeby być dobrze oswojonym z tym ruchem. Tutaj znowu sytuacja, w której robimy tą sztuczkę bez palca na klamce, no bo z palcem na klamce ciężko będzie nam dobrze obrócić tą kierownicę. Analogicznie odwołanie do stylu, dobrze zrobiony X-up będzie już robiony na lekkim opadaniu. Uważam, że jak opanujecie X-upa, to zaczynamy już wprowadzać lekkie kombosy, czyli będziemy łączyli skręcenie kierownicy z puszczeniem nogi, czyli będzie to one foot X-up i tu analogicznie ściągamy nogę prowadzącą, czyli przednią. No i jak zrealizujemy wszystkie zadania z poprzednich odcinków i mamy tą kontrolę, to uważam, że wtedy możemy kombinować uczenie się barspina w locie. No i jak zacząć swoją przygodę na płaskim? Analogicznie zaczniemy sobie to na płaskim i tu będziemy startowali od zrobienia połowy barspina do połowy barspina. Nie będziemy się od razu uczyli całego obrotu, tylko tak, żeby wiedzieć, jak zacząć kręcić tą kierownicą. Analogiczna sytuacja jak w przypadku X-upa, mamy barspina i opo barspina. Normalny barspin będzie się kręcił do nogi prowadzącej, opo barspin będzie się kręcił do nogi tylnej. Generalnie zasada jest taka, że sztuczki opo, rozwinięcie z angielskiego opposite, czyli przeciwne, wynikają ze statystyk. Nikt ich nie prowadzi bezpośrednio, ale wynika to z tego, że jeżeli robimy normalną 3/6, o tym będzie w innej serii, to kręcimy się zgodnie z nogą prowadzącą, czyli jeżeli mam prawą nogę z przodu, to będę się kręcił w lewo. Więc tutaj analogicznie, żeby ładnie włożyć na przykład kombosa w tą sztuczkę, będziemy dorzucali to do nogi prowadzącej, czyli do prawej nogi, żeby rotacje się zgadzały. Więc pamiętaj, że to są pewne ogólne sugestie, jak powinieneś zacząć, ale jeżeli czujesz, że ten normalny bar spin czy normalny X-up zupełnie Ci nie pasuje, wolisz robić w drugą stronę, to śmiało tak się ucz, tylko później przy bardzo zaawansowanych kombosach mogłoby mieć to znaczenie, ale na początku śmiało ucz się jak Ci wygodnie.
Barspina będziemy zaczynali sobie na płaskim i będziemy zaczynali od połowy barspina. Jedziemy na płaskim, czujemy, że mamy złapane siodełko, unosimy lekko rower jak do manuala. Jak zaczniemy, to na opadaniu zaczynamy kręcić ręką prowadzącą, czyli u mnie prawa noga z przodu, więc będę robił normalnego barspina. Mamy pół obrotu do pół obrotu. Znowu odwołanie do stylu, jak zwykle w naszej serii. Idealnie byłoby, żebyście jedną ręką kręcili, a drugą łapali i dopiero dokładali ręce, a nie miksowali sobie tak, że prowadzicie tak zwane mieszanie w garze i jedna ręka prowadzi, druga stara się śledzić, bo nie jest to stylowe, ale jest to z lepszą kontrolą. Także tutaj mówię, sugestia jest taka z rączki do rączki dokładanie, bo wtedy macie największy styl, ale dla bezpieczeństwa na początku można sobie kombinować, żeby gdzieś tam śledzić tymi rękami. Czyli w pierwszym kroku robimy pół barspina na opadającym manualu z łapaniem za siodełko kolanami i potem podnosimy i zrobimy kolejny ruch, czyli mamy pół do pół. Jak już mamy to opanowane, nie robimy połowy barspina, tylko próbujemy zrobić cały obrót. Tutaj ważna wskazówka, róbcie połowę barspina czy całego barspina na początku w ochraniaczach, bo jeżeli będziecie mocno ściskali kolanami, a nie będziecie mieli żadnej ochrony na kolanach, to gwarantuję Ci, że pozdzierasz sobie kolana. I tu przychodzi moment, w którym możecie skorzystać z podskakiwania z młota, bo zależy nam na tym, żeby praktycznie nie jechać, wtedy podciągamy rower i na tym podciągnięciu próbujemy zrobić barspina w środku lotu. Później fajnie by było, jakby to już był bunny hop, czyli będziemy bardziej się toczyć, odchylenie, wypoziomowanie, barspin W i lądowanie, ale w tych pierwszych krokach młot do barspina będzie jak najbardziej ok. Barspin jest już bardziej zaawansowaną sztuczką, także na początku nie będziemy tego próbowali z naciskiem na robienie na hopie, tylko proponuję Wam to robić na półkę. Skatepark jest świetnym miejscem, czy jeżeli macie pump track asfaltowy z większymi stolikami, wtedy możecie próbować to z wybicia na płaskie na środku. Tu przypominam o tym, żeby próbując już na półkę, spróbować wyluzować swoje ciało, kręcąc barspina lekko podnieść kierownicę, żeby było wystabilizowanie roweru od dołu do góry i zakręcenie tego barspina. Druga ręka czeka, dokładamy i robimy na półeczkę z amortyzacją. Jak już mamy zrobione to na półkę, możemy wtedy przejść na bezpieczniejszą hopę. Z tym, że przypominam, że lepiej, żeby to było wybicie, które ma profil, a nie jest to płaska hopa, bo wtedy będzie Wam to trudno zrobić. No i tu, jak w całej serii, przypominam, że ma być to skok do barspina, a nie barspin do skoku, bo zależy na tym, żeby się wybić, wypoziomować lot, przygotować pozycję i dopiero zakręcić tego barspina i bezpiecznie wylądować. No i tu spokojnie pamiętaj, że pierwszy barspin będzie stresujący, także może zająć trochę czasu i to jest sztuczka, której ja generalnie, pomimo że robię już od wielu lat, to czasami zawsze za pierwszym razem pierwszego dnia mam lekkiego stresa, no ale tak to jest, trzeba się z tym po prostu oswoić i dużo trenować, żeby nie było problemu. Czyli pamiętajcie, sztuczki realizujemy w środku lotu, najważniejszy jest lot I jak mamy tą stabilizację, bezpieczną pozycję w trakcie lotu, to dopiero wtedy możemy dorzucać elementy sztuczkowe. Skręcenie kierownicy, skręcenie kierownicy z puszczeniem nogi, przetrenowany barspin na płaskim, na półkę i dopiero w locie. Jo, kurczę, szybko to zleciało, ale kończymy piąty odcinek serii lekcji sztuczek z Dartmoor Bikes pod patronatem naszej szkoły jazdy grawitacyjnej Ride It MTB. Jeżeli podobała Wam się ta seria, to dawajcie w komentarzach znać, jakie jeszcze inne sztuczki chcielibyście zobaczyć. No i generalnie jestem otwarty na wszystkie sugestie i wskazówki. A tymczasem pozdro i widzimy się na rowerze.